Witam wszystkich bardzo serdecznie już w trzeciej odsłonie naszego odcinka Pikselowy Świat. Jestem tu znowu ze Ślepym, jak widzicie, który się nie chce z nami przywitać, tylko jakieś ukłony nam strzela.
Siema.
No, bardzo miło mi ciebie znowu słyszeć, widzieć.
Mi ciebie również, kochanie.
No, <laughs> kochanie, tak, to jest mój kochanek. Dzisiejszym, znaczy, nie No, o, no dobra, niech będzie, no.
Jak Anka to zobaczy.
Nie zobaczy. Ale no, jak nie nagrywaliśmy, to właśnie zrobiliśmy sobie tutaj takie, dokopaliśmy się do ilu? Do 10 stóp,
Ja widzę 8.
8, 10, no równo 8, no. I postanowiliśmy, że zrobimy 3 tunele w różne strony. Ściągnęliśmy sobie tu piecyk oraz ten do robienia Minecraft, tego przyrządów różnych, tak, do craftingu.
Crafting.
No mamy 3 tunele w różne strony. No i ty ślepy teraz zajmij się, powiedz coś o farmie, mówiłeś, że będziemy się w rolników bawić dzisiaj.
Tak, chciałbym, żebyśmy dzisiaj zrobili farmę zboża, żeby już chleb piec jakoś tak, no, robić jedzenie bez większego wysiłku. Więc nie wiem, czy robimy tutaj, na dole, czy na przykład na zewnątrz zrobimy tak, wiesz.
Nie no, możemy trochę pokopać teraz, albo robić na zewnątrz możemy zrobić.
Znaczy kopanie, no to może nie tak na filmie.
No to no.
Pokopiemy sobie po... A ten, chyba że będzie nam coś potrzebne, chociaż nie, żelaza ile tam wykopałeś?
Zaraz ci żelaza nie mam nic przy sobie, ale coś tam zostało.
A, no to do pieca trzeba było władować.
Nie, znaczy nie wykopywałem żelaza, bo mi się żelazo nie trafiało, ale węgla mi się dość dużo.
Aha, no to dobra. Aha, no to poczekaj. To teraz sobie zrobimy to takie, nie wiem jak to się nazywa, jak to się nazywa?
Ale co?
Ten taki przyrząd, nie cep, tylko, kurde, nie, o, no motyka niech będzie.
Siekiera? Motyka? No. No to robimy motykę.
No to teraz zrobimy, ja sobie zrobiłem motykę.
Gdzie są patyki?
Patyki? Tu są od desek, tu sobie weź deski, stąd sobie ten.
No. No masz rację.
I teraz trzeba wybrać miejsce. O, drewno nam urosło.
Wow.
Skurczybyk, ale urósł. Chyba będzie go trzeba spalić.
<laughs> Dobra. Zrobimy sobie to.
Ale tu mamy piękne góry, powiem ci szczerze.
Tak?
No, tu mamy obok takie fajne góry, tylko nie bardzo mam pomysł, co z nimi zrobić, bo zamku tam nie zrobimy.
Oj, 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 pomyliłem. Tak się to robi. Zaraz zobaczymy. Wszystko czas pokaże nam, przyjacielu.
Jak sobie zrobimy lepszy ekwipunek, to nagramy coś z jakiejś podróży, prawda?
No.
W poszukiwaniu miejsca na zamek.
Okej. Teraz musimy się pobawić w rolników. Gdzie jesteś?
Chwila, to drzewo wytnę, bo mnie denerwuje.
Które tniemy? Ło, jakie wysokie.
No właśnie to wysokie tnę. Jestem w jego wnętrzu.
Podetnę ci trochę dół.
Tylko nie... Poczekaj, bo ja tam nie będę miał jak wyjść za chwilę. Muszę wyciąć całe drewno, żeby zaczęło znikać.
Mhm. No to ja już tu prawie wyciąłem ci na dole.
O!
<laughs> Ciota. Dobra, i tu myślę, że tu możemy patrz, bo tu jest kliper, nie?
Gdzie?
Nauczyłem się, drodzy widzowie, nauczyłem się, kto to jest, to jest kliperek.
No to poczekaj, trzeba go bić.
Tak. O, ta pizda wybuchła.
No sprzechłop.
Ale no co, nic mi nie zrobił.
Ale zniszczył nam piękny świat.
No trudno, no. Teraz będziemy mogli wyrównać i tu zrobimy ten.
Poczekaj, bo ja chciałem właśnie zrobić... Nie to. Chciałem zrobić tam, jak to wielkie drzewo było, nie?
Mhm.
Zrobić właśnie farmę chciałem tam.
Ja sobie muszę nakopać trochę tego. Zniszczę tą górę za okna, co się czepiłaś.
No właśnie, bo mnie denerwuje. Nie mogę zza okna popatrzeć.
Czyli dzisiaj wszystko cię denerwuje. Drzewo, góra.
Dobra, chwila. Nie bardzo wiem, jak się to wziąć.
No, no, no. Przepraszam wszystkim, że pokazuję wam, jak znowu kopię, ale no. Zapomnieliśmy o tym kolosie tutaj wielkim. A mi się akurat dirt przyda. Mhm. Myślę, że ślep.
No czekaj, to jeszcze ziemi tam jakiejś mamy chyba, nie? Aż takiej bidy to nie ma.
No tak, mamy, ale mi się... Ziemi ci u nas pod dostatkiem. Mhm, tutaj sobie, ja sobie tak tutaj wyrównam, porównam sobie. Zakopię tą dziurę.
A, ty to bierzesz, tak? No to ja wyrównam tutaj pod pole.
No, wyrównaj. Ja jestem osobiście z miasta, więc nie za bardzo wiem, jak się równa pod pole.
<laughs>
<laughs> Więc tutaj ślepy nam zabłyśnie.
Nie mam pola, tak ci chcę uświadomić.
<clears throat> Oj tam, nigdy się nie przyglądałem.
Ja też.
<laughs> Okej, pomogę ci trochę.
No, pomóż, bo mi się skończyło. Poczekaj.
Okej.
To podrównaj tutaj, to zetnij. Tutaj gdzieś od ten skrawek.
Czekaj. Który?
Ja go tutaj odcinam.
Okej. Czemu ja tnę łopatą, jak ja mam rękę? Ręką, jak ja mam łopatę.
<laughs>
Oj, no znowu późno nagrywamy i zmęczenie robi swoje.
Ja tam się czuję bardzo dobrze.
To nie ja ćpam Tigery. Nałogowcu. Ja czerpię siłę z mojej młodości.
No, a ja co, 50 lat mam? No nie, 50 jeszcze nie, ale 80?
No ty jest... No nie, no dobra, no nie przesadzajmy. Taki stary jeszcze nie jesteś, dziad. Po głosie słychać, że dobrze się trzymasz.
Tobie bliżej do tego.
O ile? O 2 lata?
Nie wiem.
Ja też nie.
Tak? Nie, dwa.
Nie wiem.
Dwa.
Dla mnie zawsze będziesz pięciolatkiem.
Fajnie.
<laughs>
Jak miałem 5 lat, to ci jeszcze nie wiedziałem, kto to jest taki pewien człowiek.
No, brakowało nam siebie.
Musieliśmy uzupełnić.
Tak, tak. Dobra, no to jak chcesz...
Dobra, no to chwila.
No, pole, pole.
Bo problem jest taki, nie, to zrobimy taki mik. Nie, zombie nam to wydepta. Chwila, masz te sadzonki? Znaczy nie sadzonki, tylko te, no.
Mam jakiś oak spling.
Nie, to jest ten, to jest drewno.
Drzewo.
Poczekaj, sadzonka, mam te sadzonki takie te, no.
Weź wszystkie.
Tak, mam całe dwie.
<laughs>
Trzeba szukać tych takich krzaków. Bo z nich to leci.
Jakich krzaków?
Tam, o, chodź, tutaj na przykład są. Krzak, nie ma.
A takich krzaków.
Krzak, o, jest. No i z tych krzaków jest jakiś tam procent szans, że ci poleci właśnie to, ta sadzonka.
Mhm.
Trzeba to niszczyć.
Rozumiem, rozumiem.
Tu jest więcej.
Naprawdę ładne te góry są.
Mówię ci, jaki ja bym tutaj zrobił jakieś ten.
Taką fortecę.
Chociaż ciężko byłoby na to kuboida zrobić. Ale ja bym tu zrobił jakieś ten, no.
No, ty jesteś moim informatykiem, więc wszystko zrobisz.
Chwila. Zrobiłbym tak. Zrobiłbym mosty między tymi górami takie, nie?
Mhm, no.
I w mostach jakieś takie budowle. Jakieś takie, wiesz.
Relikwie, chłopie.
No, niech będzie.
Mhm.
Własna wiara.
Tak. Ślepaizm.
Judaizm. <laughs> Lepiej brzmi.
Juraizm. No, ślepaizm.
Prawie jak judaizm, no to wiesz, no to bardziej tak brzmi.
No, a twoja ślepa wiara trochę, jak każda. Nie, nie obrażając nikogo. Teraz jakiś dopadnie mnie ksiądz i co będzie? Że...
Będziesz kolana lizał.
<laughs> Dobra, gdzie ty jesteś, bo mi znikłeś?
No tutaj jestem, bo te sadzonki zbierałem, nie?
Aha.
Poczekaj, bo tutaj jest tego więcej, to sobie zbiorę. Tylko węgiel miałem, no to ten. To... No.
Mhm.
No. I wszystko jasne, no.
No. Wszystko jasne, no. Wypij więcej Tigera, to będziemy cię bardziej rozumieć.
Ty tak się nie ciesz, że nie piłem czegoś innego.
<laughs> Byłoby weselej. <laughs>
<laughs>
Na to przyjdzie czas w sobotę.
A na mnie od piątku już.
I piątek?
Piątek to podobno my jedziemy tam z naszymi ziomeczkami jedziemy do klubu. Bo jakiś półmetek czy coś.
No. Dobra, ale no wiesz.
No wiem, wiem.
Musisz tego robić teraz.
No ale wiesz, półmetki są wszędzie, jakby nie patrzeć.
<laughs>
Ej, bo cię...
Ja nie mam.
No, czy, bo jakby...
<laughs>
Chciałem powiedzieć, że chodzisz do podstawówki, ale bym trochę skłamał. <laughs> Dobra, chodź spać.
No i zrobiłem pole, nie?
O.
To co się stało? <gasps> What the fuck?
Tu jest coś. Oj, żelazo.
I tego jest więcej! Poczekaj, to zostawimy na jakiś odcinek inny, dobra?
No dobra.
Zrobimy specjalny odcinek.
To będzie... Oj, ej, coś na mnie głupio warczy.
Ale żelazo możesz wykopać. Nic nie warczy. Wydaje ci się. Ty, bo ten dom do dupy wygląda, jakiś dach by trzeba było mu zrobić, nie?
Idzie tu. Kanciasty.
Ty, bo HP mi brakuje. Chodź no tu.
Czekaj, bo... Kopiesz...
Trzeba uzupełnić deficyt białka.
Deficyt białka?
No, oglądałeś to?
Nie.
To było u tego, u niekrytego krytyka.
Tak. <laughs>
Nie żebym reklamował. <laughs>
Tak, bo uważaj, bo nas krytykuje. Czekaj. No co zamykasz? Paweł.
No bo to mój pokój.
No dobra, idę spać. Co ty z chlebusiem poszedłeś spać?
Chcę sobie pomarzyć. Jakim chlebusiem? To jest mięso.
No, no coś trzymałeś, no.
To jest upieczone mięso.
Wisi mi to.
Dobra, teraz idziemy robić to pole.
Jesteśmy jak prawdziwi polscy górnicy.
Smasło.
Zasypiamy i budzimy się z kilofem. My się urodziliśmy z kilofem.
Czekaj. Aha, ale ze mnie debil.
No to prawda.
Bo zapomniałem wody. Poczekaj, gdzie ja mam to żelazo? No kurde. Wziąłeś mi...
Jakżeś ty to zrył? Tak delikatnie, fajnie.
Tym takim tym.
Aha, tym sierpem takim jakby.
Klikasz prawym na ziemię i wtedy to się tak wyje właśnie fajnie.
Ale fajne.
Też tak uważam.
Ale mam zajawę.
Nie wyj całego, nie!
Ale miałem zajawę. No, przepraszam, musiałem.
Chłopie!
Widzisz tę relikwię?
Aż wykopałeś.
Nie, to było tym, czymś innym. Widziałeś tą zabawę?
<laughs> Poczekaj, teraz tak. Kurde, jak to ogarnąć? Z tobą się grać nie da.
No z tobą się grać nie da. Patrz, zarasta już.
No wiem, bo nie ma tego, nie ma wody. Czekaj, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Mhm.
Tutaj ma być woda.
No. No, no, no. Obczajamy, co ślepy robi nasz rolnik.
Bo muszę ci wytłumaczyć chyba, że woda ten do dwóch kratek
No.
ten nawadnia ten ziemię, nie?
Mhm.
No, dlatego się robili mniej więcej takie farmy.
Okej.
I tak źle robię, ale mniejsza o to. Dobrze jest.
Dobrze jest, nie czepiajmy się.
Dobra, no to... Tylko dla niego, dlatego ja bym jakiś budynek zrobił specjalny.
Dlaczego? No, tutaj można to obudować jakoś.
No, bo żeby nic nie wchodziło, bo jak depta się zboże, to wtedy ono ten...
Nie chcę rosnąć, no.
Ja się z powrotem na ziemię, taką normalną.
Mhm. No i tu będą, powiedzmy, tu zasadzimy, tu, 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 tu. Może nie...
No poczekaj, na razie mam tylko 10, nie? Nie, 18 mam.
No. To z desek też zrobimy, nie? Ściany i tak ogólnie. Patrz.
No, żeby pasowało pod domek. Tylko jeszcze ten domek w ogóle trzeba dokończyć. Co ty robisz?
No, stawiam tu te. Tylko...
Tylko nie tak obuduj.
A jak go budować?
W tył daj trochę, żeby się dało przejść tędy.
No dobra, o jedno dalej dam.
No.
Ewentualnie.
I chwila, i jeszcze tutaj. Tutaj tego ma nie być.
Dobra, tu będą główne deski.
Już ci mówię, jakby tutaj zrobił, nie?
Tu ja bym tu jeszcze podkopał tego dirtu.
Ja bym to zrobił tak.
No.
O. I tutaj, żeby zrobił. Co ty robisz?
No bo nie... No gdzie chcesz? Żebym tu jeszcze dorobił, nie? Dotąd.
Tutaj róg, żeby był, no.
No tak, ale ten róg będzie z tego. Drewna.
Z czego? No i co z tego? No to jest...
No i tak.
Nie bój się, coś wymyślimy.
Tylko że można albo można dać z tego, z kamienia. Kobaltu, czy jak to się tam nazywa.
Cobblestone.
Cobblestone, no. Cobblestone.
Cobblestone. Cobblestone.
Tak, tak. Bije nam na łeb już.
Za późno.
Slepy.
Co?
Ej, czy ty też masz takie jakby delikatne lagi?
Właśnie nie.
A mi się wydaje, że ja mam lagi. Dobra, i patrz, i teraz to z tego cobblestone'a.
Jaki masz cobblestone'a?
Aha, ty jeszcze poszerzasz to.
Nie, żeby tu dechę walnąć, nie?
Mhm. Masz dużo dech jeszcze?
42 i trochę więcej.
To dobrze. Najwyżej pójdziemy do domu.
Trzeba by iść to drewno uzupełnić jeszcze.
Mhm, to... Ale mamy jeszcze chyba, nie?
Coś tam jest niby, nie? Ale trzeba byłoby uzupełnić, tak to później się pójdzie.
No zawsze się... Jeszcze, no właśnie. Jaka farma, chłopie. Przypomina mi to jak grę z Facebooka Farmville.
No. Ho, ho.
Którą nałogowo gram. <laughs>
Mi to przypomina... Dobra, nie, nieważne, nie będę się wyrażał.
No powiedz, no.
Nie powiem, co mi to przypomina.
Wow, kurwa. Nie chciałem zdeptać.
Co?
Spadłem tam, no.
Zabiję! <laughs>
<laughs> Będziesz miał mniejszą rację żywieniową chlebusia.
Czekaj, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 1, 2, 3, 4, 15, 16, 17. No! Będzie o jeden chleb mniej. Bo z trzech zbóż się robi jeden chleb.
Mm.
No to dowaliłeś.
No sorry, no. Nie chciałem. Myślisz, że zombie nam jakieś wejdzie?
Ewentualnie się zrespi, ale tu się da pochodnie. Tu będzie pochodnia. Tu będzie pochodnia.
Będą się srać tu wejść po prostu.
Tu będzie kolejna pochodnia. I tu też będzie pochodnia.
I wszędzie pochodnie.
No. I na każdym bloku pochodnia i w ogóle. I tu będzie jeszcze pochodnia. Nie, coś tu spieprzyłem, jakoś źle postawiłem chyba.
No.
Dobra, to na razie pole zboża jakoś źle wygląda.
Ale to jest dosłownie początkowe teraz mamy. To jest dopiero nasz trzeci odcinek, ślepy.
To jest takie, żeby było.
Mm.
O, tu jest jeszcze w cholerę drewna, chłopie. Ale to poczekaj, zostawmy sobie tak chociaż z 10 desek tego, nie?
Mm.
Dałbyś to złoto do przetopu, nie?
No dobra, no.
Wykopaj złoto, to teraz daj je do przetopu.
I żelazo też.
Dobra, to ja już dam złoto.
No już mamy, widzę tu 6 w tym, w piecyku.
No to dobrze. Trzeba by jeszcze w jakąś taką większą tą piekarnię zrobić.
<laughs> Piekarnie. No ale wiesz, na razie nam nie potrzeba więcej, bo tak naprawdę nic nie znajdujemy. Dobra.
Kurde, my musimy takie kanciaki same budować?
Nie no, coś wymyślimy za niedługo, nie? Teraz to są takie, żebyśmy mieli co do żarcia.
Poczekaj, bo na ten dom ja bym zrobił dach taki, wiesz, taki.
Taki szpiczasty.
Tylko z innego koloru drewna desek bym zrobił.
Ewentualnie można...
O, z ciemnego by dobrze wyglądało. O, z ciemnego to zrobię.
Mhm.
Tylko to będę musiał iść do tego, na biom zimowy.
Na co?
Na biom zimowy, bo stamtąd można wziąć te ciemne deski.
Aha. No ale to...
Poczekaj, dobrze. Póki co to ja to buduję jakoś.
Mhm.
Idź zrobić drzwi. Poczekaj, rzucę ci deski.
Dankę.
Masz 6?
No chyba tak. Dobrze, że tego ślepy nie widział. By się brechtał znowu.
Coś zrobił?
Nie, nic.
Przyznaj się.
Nie, nie, nie.
Tak to zobaczę. <laughs>
Niekoniecznie. <laughs> To ja będę przycinał. Gdzie chcesz te drzwi? Tutaj na dole, patrz.
Od tej strony właśnie, żeby było.
Od której?
Nie, tutaj, tutaj, żeby, bo wiesz, takie, tutaj ścieżkę taką sobie zrobimy, nie?
No. Mhm, zdrowie.
To sobie takie małe miasteczko tutaj zrobimy.
No, takie mini.
Tu będzie ten plac zabaw dla dzieci.
Moich.
<laughs>
<laughs> Na drzewa się będą jak tarzany.
Tarzany.
<laughs> No, tarzany, tarzany. Okej. No i jako to już wygląda, nie?
Ekonomia się rozwija.
Tak, tak, dokładnie. Mhm.
Miałem się uczyć.
No to uczysz się ekonomii. Kijże to jeszcze.
Nie, miałem się uczyć angielskiego.
No, co ci nauczyć?
Nie no, niepotrzebny mi jest angielski do życia.
A, akurat tu bym się kłócił z tobą.
Czemu?
Będzie ci przydatny.
Na razie mi nie jest potrzebny, wisi mi to.
Tak. Pogadamy za 10 lat.
10? <laughs> Przełom. Za 10 lat to ja sobie będę pod sklepem piwko pił.
No dobra. Tak. Mhm. I będziesz prosił, jak mnie dzisiaj i naszego ziomka Lejsa, prosił nas, siedzimy w aucie pod szkołą i podchodzi do nas żul.
<laughs>
Fajnie muzyka gra, ale panowie dacie mi złotóweczkę na piwo, do harnasia mi brakuje. My tak na niego patrzymy.
Lidlem tak latają.
No właśnie niedaleko Lidla staliśmy.
<laughs> Pewnie do Lidla go nie wpuścili, no to poszedł dalej.
<laughs> No to my tak. No dobra, ma. Daliśmy mu tam złotówkę. Niech się cieszy. Nie, nie.
Dobra, to co robimy? Kończymy, czy jeszcze coś robimy?
Myślę, że możemy tu zakończyć na tym. Myślę, że nauczyli się robić ziemię.
I wiedzą, co robić z żulami?
Tak, tak, dawać im pieniądze, oni odchodzą i przychodzą nowi. No to w skrócie, jeżeli chcemy zacząć robić farmę, znajdujemy sobie, równamy sobie miejsce, robimy sobie oto ten przyrząd, który właśnie zaznaczyłem. Idziemy na ziemię, klikamy prawym, zbieramy wodę. Ślepy może nam powiedzieć, jak to zrobił.
Tak. Stworzyłem wiaderko,
Mhm.
wziąłem wodę i wylałem.
I zrobił taką głęboką dziurę zrobił, do której wlał tą wodę i po prostu no zabudowaliśmy, zebraliśmy trzcinę, którą się zbiera z takich traw jakby pojedynczych, które rosną.
Ja tu zrobię jacuzzi.
Tak. I zalaliśmy, zabudowaliśmy i sobie rośnie grzecznie. Spójrzcie, jaka nasza konopia sobie rośnie. Jest pięknie. Ta jakaś lata dziwnie.
O, znalazłem jedną.
Co?
Patrzcie się, no.
O.
Tutaj ryję.
Sadzę. Sadzić, palić, zalegalizować.
Zalegalizować. Okej.
No i znowu zdeptałeś.
To nie ja tym razem.
No nie. Myślę, że nie widziałem, nie? Kamera nie ujęła, to nic nie ma.
No właśnie, nic nie ujęło. Dobra, drodzy widzowie, to my wchodzimy do domku. Grzecznie do naszej chaty. Za niedługo to będzie zamek, póki co to jest.
W stodole mieszkasz?
No, to ty wychodziłeś ostatni. Wchodzimy do naszych pokoi. Pa, ślepy.
Do widzenia.
Pomachaj, pomachaj mi tu ładnie. Otwórz drzwi i pomachaj.
Nie.
No to się pierdol.
Kładź się, kładź.
Zamykam drzwi. No to wszystkim życzę miłych snów ponownie i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, pa pa.
Cześć.